Kurde, nie zdążyłem parówy nagrać, ale przed chwilą poszedł przygarbiony w desiku z telefonikiem i pojechał ten NASA na hulajnodze. O, a tu W R. Przed chwilą z tyłu stałeś, kondonie. Teraz tu stoisz? Tfu. Weź łysego z Mokotowa. A tam wypalają. O. Mordę ci podpalą. I będzie kocia. Mumia tu nie przyjeżdża, bo nie po co już przyjeżdżać. A w Wszędobylskim tu jeszcze się zmył ten, o, tam się ten podstawili, handlarze. Handlarze! Oba. Tam przyjadą do Życzkowa ludzie i ci w garażu będą pukać do pupki. Rower kradziony, tylko przerobiony trochę. To nie? Będziesz miał wariata i ćpuna. Wierzysz w Boga? Kiedy trwoga, to do Boga. Jak to powiadali i powiadają. Bogu świeczkę, a diabłu kaganek. Do kościoła idzie, zamiast się modlić, to idzie tam patrzeć tylko. Kto z kim przyjechał, jakim autem. Idzie do spowiedzi, a wychodzi z, z konfesjonału i dalej kobietę bije, chleje i bluzga na lewo i prawo. I do złego namawia. Siusiak się przy mnie przebierał w szpitalu. Po to jest kibel, żeby się w kiblu przebierać. A nie fiutem przyjść. No, jeszcze mam rodzinę w Piasteczce, oj, same wasze jak. A Waldziu co teraz? Na, on na fuszki jedzie z tym. Waldziu pewnie z tym, z Januszkiem, tak? A nasiada to P D F. Jeden P D F, drugi ochlej. A tobie farmazon, to się kiedyś kontrolki ze w komputerku, bo nie kontrolowanie używacie. Albo kradzione jakieś refurbish komputery macie. Co? Dywagatorzy. Zgaduj, zgadula będzie. Panie dyrektorze. Kierowniku spółdzielni przyszłość.
I za każdą jedną śrubeczkę, za każdą deseczkę, co ukradliście, to trzeba będzie zapłacić. Skąd pieniądze weźmiesz, nie wiem. Możesz wziąć chwilówkę. A później będziesz się wypinał. A później będziesz się wypinał. Oba. Jakie fury na wypasie. O, podstawił się, zoba. A ty dokąd tu przyjechałeś, paru? Bo ty chyba adresy pomyliłeś, co? Kondon. Oba. Iveco. C H? Uuu. Patrz mordę. Ty gangster, tak, tak zrobisz? Tu niedługo przyjadą. Was taka karma spotka od wyszkowian prawdziwnych. Tu narkotyków nie zarzucają deweloperzy. Patrz mordę. I powiedz dzień dobry i do widzenia zarazem. O, rowerek chyba. Klawy. On jest klawy. Więźniarkom dostarcza narkotyki. Obaki biznesmen. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Wąchel. Te klapki to ci spadną, kondonie. A nie, to jakieś gówno ma na co innego. Nike. Zabieraj te auto i póki jeszcze możesz chodzić, wyjeżdżaj stąd, bo jak cię złapią wyszkowianie, to ja nie straszę. Ja tylko mówię, bo to idzie międzynarodowo, a niektórzy to wyszkowianie oglądają. I będziesz miał pretorian. I niby te, nibelungi odwiedzisz. Szpiegusku. Cecha. Stał, stał taki ten. Podjeżdżał se z Tadżykistanu rejestracja. Raz tu, raz tam, raz ciam, raz sram. Się poukładaliście z tymi mordercami, terrorystami, pedofilami, co tam na granicy, na granicy podrzuca Łukaszenka. No to trudno, to już wasz wybór. We Wronkach siedział, to we Wronkach się tam wychowali tam. Kto siedział, to wie, co się dzieje. A w układach wpadniesz z klawymi albo z jakimiś innymi bandziorami, to uważaj później na siebie. Bo będziesz pierwszy, tak ci zagrają. No i mi podcaście. No, no to nie wiem, fajny ma podcast, ale nie wiesz, co robisz? Się idzie na, na detoks, idzie się na odwyk na dwa lata i się odcina od towarzystwa.
Masz białą śmierć? Jakąś metamfetaminkę czy ten, czy kokainkę? Co, mordeczko? Po całości wciągniesz. W obie dziury. I do dupy ci jeszcze wsadzą kondona z towarem. I ze stłuczonym szkłem. Albo do nosa tłuczone szkła, do dupy kondona z towarem. A później kopa w sakiewkę dostaniesz? O, podjeżdżam już do tego. Amerykańska pościgówka do... Tak czy nie? No jak nie? On ma trzy amerykańskie pościgówki. Ja ci powiedziałem kiedyś w klatce przy, przy dybie i strzelam w łapie. Mam ten drążek taki połamany. Bo są te, ale bardzo wrotnie jest pod kolanką. Bo w łebem ci bździel, to byś zdechł. A Bóg powiedział, nie zabijaj. A wy zabijacie tylko powoli. Rodziny niszczycie. Ja się nie bawię. Pan Nawrocki do mordy będzie trzymał. Z kim ja rozmawiam, o czym piszę. I tak samo moją koleżkę ubrała tamta pinda. Jaki długo nie mam tego pojęcia. A oto moloch taki tylko. No te wszystkie agencje pracy, te polskie to takie obozy pracy są. Jak za dużo wiesz, to wracaj do domu. Ludzie mają nóż na gardle, bo mają dwójkę, trójkę dzieci, żonę na zasiłku, to się musi domu opiekować dziećmi. Jadą za granicę zarobić pieniądze, żeby jakoś dzieci mogły normalnie chodzić do szkoły, żeby normalnie mogły godnie żyć. A tam kurwa ich doją tylko na lewo i prawo. Mówię, znowu zacząłem bluzgać niepotrzebnie. A mówię, była strzelnia w Wyszkowie kiedyś na, na, na plaży, teraz będzie znowu. Nawet ciało bez głowy było kiedyś. A, bo nam postawił garaż. Wybiałkował. Cię wsadzą do garażu, do kanału cię wrzucą. I betonu trochę wleją, albo betonowe buty zrobią w wiaderku i do buga wrzucą. I żeby ci slipery fly, byś miał do wyboru. Albo się na fiuta nadziać, albo na nóż. Oba. Ech. Pracownicy roku nie robi. T V N to mówię to samo. Kto wie, to wie. Już nie będę gadał, bo później znowu się denerwuję niepotrzebnie. A nie lubię się denerwować. Złość piękności szkodzi. Nie, nie jestem może, ale przy mojej chorobie to tak nie jadę. A P D F mówię, połamał mi żebro razem z tym ochroń. Narobił w Niemczech, narobił w Holandii, teraz tutaj w Polsce siedzi, bo tam już Dzieci powinny być w szkole, między dziećmi, a w przedszkolu. Kamerki można sobie kupić. Mnie ta kamera niepotrzebna, ja wiem, co ja mam wiedzieć. To będzie do tego szczylu jeden. Cześć. Ukrainki mu w głowie. Pół godzinki dla Ukrainki.